Cześć, witam w kolejnym odcinku vloga PNDD. Dzisiaj rozpoczynamy od hali, trening z rocznikiem 2010, zaraz rozpoczynamy, godzina 18 w poniedziałek. Będzie trochę środków treningowych, a później wieczorem jeszcze mam webinar, więc jeszcze się odezwę, jeszcze po treningu też się pokażę na chwilę. Gramy 2 na 0, czyli dwie pary naprzeciwko siebie i kto pierwszy zdobędzie bramkę ze strefy strzału. W parach po prostu podania na drugą stronę i ze drugiej strony strzał na bramkę. Takie wyścigi po prostu, która para pierwsza strzeli bramkę. Bez presji przeciwnika, ale w tłoku, bo trzeba uważać na drugą parę. Szybkie podania w parach, wymiana. I gramy 2 na 2 killer game, czyli 2 na 2, wygrana drużyna zostaje na boisku, ale musi wrócić dotknąć swoich poprzeczek. I cały czas jeśli wygrajemy, to zostajemy na boisku, a przegrani schodzą i wbiega następna para. I wbiega następna para, więc próbujemy jak najdłużej utrzymać się na boisku i gramy 2 na 2 na 4 bramki po prostu. Bardzo szybka i męcząca gra. Dzisiaj gram z chłopakami, już ledwo żyję. Jestem już w domu, zmieniłem outfit, zmieniłem koszulkę z klubowej na koszulkę PNDD, bo dziś wieczorem mam jeszcze webinar dla Football Academy, takie wewnętrzne szkolenie online dla trenerów z tych szkółek piłkarskich, ale o tym za chwilę, zaraz Ci pokażę, co się szykuje. Chciałem jeszcze tylko powiedzieć dwa słowa o treningu. Dzisiaj kamerę wyciągałem mało na treningu, mimo że miałem inny plan, ale przyszło mi troszkę mniej zawodników, bo się pochorowali i dołączyłem po prostu do gier, które były dzisiaj na treningu. Asystent, niestety drugi trener nie mógł dołączyć, bo coś w kolanie miał kiedyś zerwane wiązadła i teraz czuł, więc nie ryzykowaliśmy, żeby nie było kontuzji i ja musiałem we wszystkich grach brać udział. Także powiem szczerze, zmęczyłem się <laughs> niesamowicie, niesamowicie. Dzisiaj był taki intensywny, mocny trening, dużo gry 2 na 2 w różnych odmianach. Przede wszystkim ta najbardziej intensywna to tak zwane killer game z Coerver Coaching, więc to jest bardzo intensywne. No i ja cały czas brałem udział i grałem razem z chłopakami, więc porządnie się zmęczyłem, a tu jeszcze wykład online mnie czeka. Także intensywny dzisiaj dzień, początek tygodnia ostry i nie inaczej będzie cały tydzień, bo dużo przede mną, certyfikacja, ostatnie szlify, w weekend konferencja, muszę się przygotować dobrze na sobotę, w niedzielę liga z rocznikiem 2012 organizujemy turniej, no i też już powoli do charytatywnego tego 2 lutego też muszę się przygotowywać, także bardzo, bardzo dużo pracy przede mną w tym tygodniu i w kolejnym także. I to tyle, a teraz pokażę Ci tylko na komputerze, jak będzie wyglądał taki webinar. O, i tutaj pokój webinarowy mam już odpalony. Tu jest pokaz slajdów, będą slajdy dla trenerów z Football Academy, z tej całej sieci szkółek piłkarskich. Tutaj będzie moja twarz, kamera, mogę nawet na chwilę włączyć.
Tu sobie zobaczysz, jak to będzie wyglądało. Teraz troszkę się schylam do kamery, więc śmiesznie mogę tam wyglądać, ale tu będą mnie trenerzy widzieć, jak będę prowadził wykład. I po prostu dzisiaj mam wykład na temat jeden trening, różni zawodnicy, czyli jak pracować z dzieckiem w grupie, czyli idąc dalej, chodzi o indywidualizację treningu wśród najmłodszych zawodników. I taki dzisiaj będzie temat, taki będzie wykład. Myślę, że potrwa około godzinki. Także ja już siadam do wieczornej pracy. Zaczynamy punkt o 21:00. Skończymy chwilę po 10:00, zależy jeszcze od ilości pytań i od rozmów z trenerami, ale trochę, trochę to potrwa. A jutro wyjątkowo nie ma treningu, bo przyjeżdża do nas Mobilna Akademia Młodych Orłów, więc część zawodników będzie udział brała w praktycznej części tego szkolenia, no i trenerzy od nas z Akademii też będziemy oglądać to wydarzenie, będziemy słuchać trenerów najpierw na części teoretycznej, później oglądać trening pokazowy, także treningu wyjątkowo nie będzie, ale jakoś to postaramy się odpracować w innym dniu, być może w innym tygodniu, bo w tym może być ciężko, bo jest intensywnie. Mamy też z rocznikiem 2010 w sobotę turniej w Barwicach, ale niestety nie będę ja mógł pojechać, będzie zastępstwo, bo ja będę na konferencji w Kołobrzegu. Wyjątkowo się tak zdarzyło, ale już nie chciałem kombinować, przekładać. Wolę, żeby dzieciaki sobie pojechały, pograły, nie traciły tego weekendu po prostu z mojej winy, z mojej konferencji, tylko po prostu pojedzie z nimi inny trener.
I webinar zakończony. Trochę mi zeszło, mówiąc szczerze, jest godzina 22:52, przed chwilą skończyłem mówić, także webinar trwał godzinę, godzinę i 50 minut, ale było sporo ciekawych tematów, więc chwilę się przedłużył.
Przedłużył się, bo była fajna grupa trenerów, która nie bała się powiedzieć swojego zdania, która nie bała się dyskusji i w takie dyskusje właśnie się wdaliśmy kilka razy, więc odpływaliśmy od samej prezentacji i tematu indywidualizacji, tylko weszliśmy w inne tematy, pochodne tematy. Rozmawialiśmy na przykład o rotacji bramkarzy w najmłodszych grupach, jak, po co, dlaczego, czy na pewno, w jaki sposób. Rozmawialiśmy na przykład o przenoszeniu wyróżniających się zawodników do starszej grupy i było wiele punktów widzenia i było wiele tak zwanych zależy, to zależy, czy tak, czy siak, więc każdy przedstawił swoje zdanie, ja dzieliłem się swoim doświadczeniem i było naprawdę, naprawdę sympatycznie, dlatego mi się tak Micha cieszy, jak widzisz, bo były ciekawe dyskusje, po prostu ciekawe, merytoryczne dyskusje. Webinar się niesamowicie przedłużył, miało być jakąś godzinę 15, czasem przedłużałem do godziny półtorej, a tu wyszło prawie 2 godziny. Także długo, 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 ale można się uczyć i w ten sposób można pracować, rozmawiając o piłce, bo to sama przyjemność. I wszystko, wracając do takich tematów szkoleniowych, wszystko jest dla ludzi, jeśli jest robione z sensem, świadomie, to ma rację bytu po prostu. Wszystkiego można spróbować, oczywiście bez skrajnych, patologicznych jakichś tam przykładów i działań, ale wszystkiego trzeba spróbować, zobaczyć, czy działa, czy nie działa, jakie mamy wnioski, czego się nauczymy i dostosować później swoje działanie. To jest bardzo ważne i z taką myślą chciałbym Was jeszcze dzisiaj zostawić po webinarze.
Żeby nie bać się innych punktów widzenia, nie bać się innych sposobów na trening. Nawet jeśli na konferencji, na szkoleniu zobaczycie, nie, co on chrzani za przeproszeniem, co on mówi ten wykładowca, to nie ma racji bytu, nie sprawdzi się, to dać sobie kilka dni, przemyśleć to, zapisać, nie zgadzałem się z tym, nie ma szans, ale później to przemyśleć na chłodno, bez emocji, może spróbować na treningu raz, drugi, trzeci i wtedy dopiero stwierdzić, czy wyszło, czy nie wyszło. O kurczę, a jednak może coś tam fajnego było, a może to zmodyfikujesz i wyciągniesz jakąś trzecią drogę, swoją drogę. Więc tych elementów i sposobów jest wiele i pamiętaj o tym, pamiętaj jako trener, że trzeba eksperymentować, dostosowywać swoją pracę, cały czas się uczyć, ewoluować, wprowadzać nowe rzeczy i wymyślać także dużo swoich, konfrontować to z innym sposobem działania i szukać najlepszej drogi, bo to nigdy się nie skończy. Nigdy nie ma tej jedynej słusznej i zawsze można coś poprawić, dołożyć, być coraz lepszym. Dobra, to tyle. Widzimy się kolejnego dnia.
Cześć, dzisiaj wtorek. Wyjątkowo nie mam treningu ani z rocznikiem 2010, ani z rocznikiem 2012, bo mamy mobilną Akademię Młodych Orłów. Przyjechali do nas akurat na sali, na hali sportowej, której na co dzień ćwiczę właśnie z moimi grupami. Także idziemy na szkolenie zamiast na trening. A trening odrobimy, przełożymy, zobaczymy. Jakoś to po prostu nadrobimy, nadgonimy w późniejszym terminie. Także za chwilę pewnie też jakieś fragmenty pokażę z Mobilnej Akademii Młodych Orłów. Mam akurat halę rzut beretem, więc idę krótkim spacerkiem.
Obserwujemy chłopaki.
Był wykład teoretyczny, była część praktyczna, a teraz trwa gra selekcyjna rocznika 2009-2010, więc jest też mój rocznik 2010, chłopcy, a konkretnie 5 zawodników od nas z grupy i po prostu w sumie jest razem 20 zawodników i 4 ekipy pięcioosobowe i grają sobie każdy z każdym, pokazują, co potrafią i po krótkiej rozgrzewce dosłownie po prostu tylko gra. A trenerzy z Mobilnej Akademii Młodych Orłów obserwują i ewentualne notatki tworzą na temat zawodników, którzy się wyróżniają, którzy robią jakieś pozytywne wrażenie. I znowu jestem na hali. Dzisiaj dwa treningi z rocznikiem 2010 i z rocznikiem 2012. Najpierw z tą starszą grupą, z Orlikami zaczynam. Dzisiaj koszulki czerwone, chociaż jedna osoba się zapomniała, Oliwier zapomniał i w pomarańczy biega sobie tam, ale to jest nieważne. Trudno, każdemu się może zdarzyć. Dzisiaj siedziałem cały dzień z głową w komputerze, ogarniałem harmonogramy na turnieje, medale, puchary, wpisowe, wyjazdy, konferencję sobotnią także. Weekendem, że tak powiem, żyłem już dzisiaj, tylko że organizacyjnie przy komputerze się przygotowywałem po prostu. Także dużo pracy. Wieczorem po treningach usiądę i Ci trochę to pokażę, co tam się działo, co zamawialiśmy, jak organizujemy turniej, jak harmonogram robimy na turniej i jak się do konferencji przygotowywałem, więc parę rzeczy myślę, że może być ciekawych. Pokażę wieczorem, a wcześniej będzie oczywiście kilka środków treningowych nakręcę i na roczniku 2010, i na roczniku 2012.
I robimy intensywny konkurs strzelecki. Zawodnicy są ustawieni tutaj obok bramki. Podają piłkę na środek do kolegi, który przyjmuje kierunkowo i uderza na bramkę. I tak cały czas po okręgu przechodzą, zmiana pozycji. Jak najszybciej jest podanie do kolegi, przyjęcie kierunkowe i strzał na bramkę. I oczywiście raz z lewej, raz z prawej strony ćwiczymy sobie na obie nogi. Teraz jest akurat lewa noga, więc te strzały troszkę gorzej wychodzą, ale trzeba ćwiczyć, żeby wychodziły coraz lepiej po prostu. I tu żółci są na jednej połowie, tutaj obok mnie, a tam czerwoni na drugiej połowie. I kto zdobędzie więcej bramek w półtorej minuty. I teraz już prawa noga, więc będzie ciut lepiej, przynajmniej z celnością i siłą strzałów będzie troszkę lepiej. I z drugiej strony na drugiej połowie to samo. Tutaj czerwoni przebiegają, przyjęcie kierunkowe i strzał. I na rozgrzewkę zabawa pożar, powódź, wichura. Dzieci prowadzą sobie piłkę swobodnie na tej części boiska. Jak jest powódź, to muszą uciekać na drzewa, czyli te niebieskie pachołki. Jak jest wichura, to muszą się położyć na ziemi, ochronić piłkę. O właśnie, teraz będzie wichura. I wtedy kładą się, osłaniają piłkę. A jak jest pożar, to muszą schować się w schronie, w tym niebieskim kwadracie tam. Od razu się schować. Taka zabawa, połączenie prowadzenia piłki i wszechstronnego ruchu, rozwoju motorycznego w sam raz na rozgrzewkę. I na zakończenie mamy odmianę golfa piłkarskiego. Dołkiem jest po prostu ta mała czerwona bramka tam. Muszą wszyscy jednocześnie w nią trafić. I mamy też podział na dwa zespoły. Który zespół trafi więcej piłek. Lewo. Cześć, dzisiaj już piątek. Miałem wczoraj po treningu jeszcze nagrać kilka słów o tym, nad czym pracowałem w ciągu dnia, ale już zabrakło po prostu mocy. Po dwóch treningach często jestem naprawdę solidnie zmęczony, bo jeśli chce się dawać dzieciakom wszystko, brać aktywnie udział w treningu, to jest ciężko. A wczoraj jeszcze mało tego, po pierwszym treningu trochę głos mi się załamał, że tak powiem, gardło mnie bolało, chrypka mnie złapała, więc na drugim treningu w ogóle było bardzo ciężko. Dobrze, że jest Kamil, że jest drugi trener, to on mógł więcej wziąć na siebie i on więcej mówił, bardziej prowadził trening niż ja. Więc już wieczorem nie chciałem gardła nadwyrężać, tym bardziej, że już jutro w sobotę występuję na konferencji w Kołobrzegu. Także głos musi być sprawny, bo mam godzinę wykładu teoretycznego i jakąś godzinkę 15, może nawet dłużej praktyki. Będę pokazywał zadania gry związane z dryblingiem, także muszę głos oszczędzać.
Także dzisiaj też króciutko pokażę Ci po prostu to, nad czym pracowałem. Były medale, puchary wybierane na turniej charytatywny, który odbędzie się już 2 lutego. Pracowałem nad praktyką właśnie i prezentacją na konferencję i też umieszczałem sporo rzeczy organizacyjnych, na przykład na naszą grupę na roczniku 2010 o najbliższym turnieju, wpisowe załatwiałem, takie organizacyjne rzeczy związane z klubem i z rocznikiem, który prowadzę. I teraz dosłownie króciutko chciałbym Ci pokazać, jak to wyglądało. I pierwsza rzecz, czyli puchary, medale i nagrody indywidualne. Tu otworzyłem specjalnie na tej stronie katalog, bo wybraliśmy takie nagrody indywidualne, troszkę inne. Marmurowa podkładka, szklana góra, kolorowe nadruki za nagrody indywidualne, czyli najlepszy zawodnik, strzelec. Tu będzie pewnie najlepszy strzelec, to będzie najlepszy bramkarz. Wybraliśmy troszkę takie inne, szklane, ładne, kolorowe, żeby było troszkę inaczej niż na normalnym turnieju. Co do medali, to też wybór jest, można powiedzieć, trochę ograniczony, bo one się powtarzają na tych wszystkich turniejach, ale nie przypominam sobie tego modelu, żebyśmy dostali w tym roku gdziekolwiek, więc zamówiłem taka piłka po prostu, piłka nożna, łatki, pozycje piłkarskie też na tych łatkach, więc myślę, że będzie fajnie i po prostu wybieraliśmy te wszystkie rzeczy, więc sporo, sporo tutaj się działo i sprzęt sportowy. Właśnie tutaj mamy taki duży, duży katalog na 2020 rok. Kolejna rzecz, którą chciałbym Ci pokazać, to tutaj zobacz moja praktyka zadania na praktykę w czasie konferencji odnośnie dryblingu. I wiem, wygląda śmiesznie, <laughs> bo póki co pisałem tylko po prostu odręcznie od myślników jakieś małe ilustracje gdzieś po boku, ale tak zawsze rozpoczynam przygotowania. Od po prostu nabazgrania, brzydko mówiąc, czegoś na kartce, bo wtedy nic mnie nie ogranicza, żadny sprzęt, żadne jakieś wymagania, tylko po prostu piszę to, na co mam ochotę, więc spisuję sobie tutaj dużo środków treningowych różnych i teraz będę wybierał najlepsze z nich, żeby je pokazać na konferencji.
I ostatnia rzecz, o której jeszcze mówiłem, to właśnie ta grupa z rocznikiem 2010. Też mamy turniej w Barwicach w najbliższym czasie, więc wrzucam też informacje tutaj właśnie na grupę, jak to wszystko wygląda. Przy okazji turniejów zawsze wrzucam takie grafiki po prostu przedstawiające raz, że powołanych zawodników na ten turniej, kto jedzie akurat teraz, i dwa, że jaką mamy grupę, z kim tam będziemy grać podczas turnieju, a w opisie posta jeszcze są tam szczegóły po prostu większe, już nie będę ich pokazywał, ale tam po prostu mamy wszystko opisane organizacyjnie, jak to wygląda.
I teraz jeszcze tylko dwie uwagi do tych rzeczy.
Po pierwsze, to na grupie może wyglądać skomplikowanie, bo grafiki, bo dużo roboty, dużo czasu zajmuje, ale mam po prostu przygotowany szablon w PowerPoincie, prezentację i podmieniam tylko nazwiska, uzupełniam nazwy klubów, jakieś informacje tam wpisuję organizacyjne i zapisuję jako zdjęcie, jako JPG, bo można z PowerPointa zapisywać i wrzucam na grupę, więc wcale nie jest jakoś tak dużo z tym pracy, aczkolwiek na pewno to trochę jednak wysiłku kosztuje, żeby tak informować rodziców na bieżąco o tych wszystkich rzeczach. Zwykły post po prostu z palca wpisałbym szybciutko, a moje są długie posty plus jeszcze do tego grafiki, więc trochę to jednak trwa, ale myślę, że też bardzo profesjonalnie wpływa na to, jak rodzice nas odbierają, trenerów, widzą, jak jesteśmy dobrze przygotowani i to też pokazuje to, że przykładamy się do pracy i po prostu dajemy wszystko, co najlepsze ich dzieciakom, a o to w naszej pracy chodzi. A druga rzecz, o której chciałbym powiedzieć, no to właśnie ta kartka tutaj z odręcznie napisanymi rzeczami. To tak to wygląda na początku faktycznie, później to sobie obrobię, jeszcze dzisiaj właśnie wybiorę najlepsze, rozpiszę sobie spokojnie, też podeślę trenerowi, który będzie mi pomagał po prostu z miejscową grupą na praktyce, bo będzie rocznik 2010 z AP Kotwicy Kołobrzeg, trener Paweł Waśków i będą mi pomagać, więc chciałbym, żeby też to zobaczył po prostu. Ale co chciałem nadmienić, to też wygląda tak, że wziąłem po prostu segregator z wszystkimi swoimi konspektami i przejrzałem konspekty z tego semestru od września do teraz, do stycznia i wybrałem środki treningowe, które się pojawiały. Nie chcę pokazywać czegoś, co fajnie wygląda na grafice, na komputerze, znalazłem w jakimś magazynie czy na jakiejś konferencji. Biorę tylko z tych rzeczy, które przetestowałem, robiłem u siebie na treningu, które się sprawdziły i które wiem, że są dobre dla zawodników, pozytywnie wpływają na ich rozwój. Więc takie rzeczy też będę pokazywał na konferencji. Teoria będzie z mnóstwem przykładów praktycznych tego, jak pracuję w moich grupach, a praktyka no to będą po prostu środki treningowe, które używam na co dzień, żeby je dobrze zaprezentować i wiem, że to są sprawdzone metody po prostu. Lecę dalej, bo muszę jeszcze pojechać na OSIR, zebrać bramki, załatwić parę spraw, a później znowu przygotowuję się jeszcze, dopieszczam wszystkie rzeczy na konferencję, po prostu muszę się dobrze przygotować i wieczorem jadę już do Kołobrzegu, żeby być na miejscu. Sobota rano, szykujemy się powoli do konferencji. Pierwsza piłka, Zachodniopomorski Związek Piłki Nożnej. Będą też wyróżnienia dla trenerów, dla klubów za udział w rozgrywkach i za różne fajne akcje. Dużo się będzie działo. Jest agenda konferencji i będzie 12:30 praktyka, 11:30 teoria o treningu dzieci.
Jeszcze przed 9 rano, także pustki, rejestracja jest od 9:30, ale już jesteśmy przygotowani. Konferencja za chwilę rusza, niecała godzinka i będziemy działać. 180 osób zapisanych na konferencję. Będę występował między innymi z Markiem Safanowem, z Pawłem Podgórskim i z profesorem Hucińskim, także będzie bardzo ciekawie. Sala się już zapełnia, pełno trenerów i trenerek, wszyscy pracujący z najmłodszymi dziećmi czekają już na pierwsze zajęcia.
Współpraca jest to też odpowiednia komunikacja pomiędzy trenerami. Bardzo często się z tym spotykamy. Możemy wiele, wiele, wiele pokazywać poniekąd poza procesem wychowawczym, za który jesteśmy odpowiedzialni względem swoich zawodników, również musimy się zająć rodzicami.
Chęć samokontroli. Co to daje? Że on w tym momencie zaczyna uzyskać zaufanie do własnych umiejętności. U góry jest samorealizacja, samostanowienie, a tu jest konstrukcja. Tu są dzieci, tu jest fura, komura, galeria jest tu. Tu są dzieci, za ile po co to z tego będę miał. Program, który prowadzicie, ma prowadzić tu, a nie tu.
Już jestem po konferencji w samochodzie. Nie miałem jak kręcić ani swojego wykładu, ani swojej części praktycznej. Na konferencji jednak z kamerą już nie będę latał. Musiałem się poświęcić i dzieciom, i trenerom. I tak to mnie kosztowało wiele energii, bo cały czas nawet na części praktycznej mikrofon w jednej ręce, dzieci zaraz obok i trzeba było podzielić uwagę i na dzieci, i na trenerów, którzy siedzieli na trybunach, żeby pewne rzeczy też im dopowiedzieć. Także powiem szczerze, jestem wypompowany, jest godzina dopiero 16:30, a ja jestem wypompowany fizycznie, psychicznie, emocjonalnie, jestem naprawdę wypompowany. Uwielbiam konferencje, uwielbiam prowadzić szkolenia, uwielbiam spotkania z trenerami i no po prostu to jest świetna rzecz. W dobre miejsce trafiłem i dobrym, dobrym fachem się zająłem, chyba tak to mogę ująć. Ale naprawdę jestem zmęczony. Jeszcze półtorej godziny do domu samochodem, więc trzeba bezpiecznie dojechać, a jestem wypompowany, także dzisiaj już raczej nic nie nakręcę. I tyle, ruszam w trasę. Jutro też jeszcze fragmenty będą, bo jutro mam ligę z rocznikiem 2012 zimową, gramy na hali. U nas w Szczecinku akurat, więc ja organizuję, także będę chwilę wcześniej na hali wszystko przygotować. Także widzimy się jutro. Cześć, dzisiaj niedziela, jesteśmy już na hali. Jak widać w tle dzieci już się zbierają. Za 20 minut będziemy zaczynać. I właśnie bym przed chwilą dostał piłką, która przeleciała mi tuż nad głową. Dzisiaj gramy na dwóch boiskach równoległych. Dzień dobry, Mateusz. Dzisiaj gramy na dwóch boiskach równoległych. Mateusz, wodę weź na razie obok brameczki po prostu, dobrze? Okej? Gramy na dwóch boiskach równoległych, to bo jest 9 drużyn, więc żeby przerwy były krótkie, to po prostu no dwa boiska zrobiłem. Mamy pełnowymiarową halę, więc się pomieścimy, myślę.
I dzisiaj mamy dwie drużyny nasze, zielonych i czarnych, a tak naprawdę jeszcze trzecia drużyna od trenera Łukasza, też od nas z Akademii 2012, więc jest nas dużo. I miały być dwie ósemki, ale choroby spowodowały to, że w jednej drużynie mamy 7 zawodników, w drugiej drużynie mamy 6 zawodników, więc tylko jeden albo dwóch zawodników na zmianę. Mocno intensywnie, ale z drugiej strony chłopcy sobie dużo i fajnie pograją. Zieloni! Zieloni, pomachajcie do kamery. Machamy. Czarni, pomachajcie do kamery. Ale pomachajcie ładnie. Już koniec turnieju. 13:30, trochę to trwało, ale dużo grania na dwóch boiskach, także wszyscy zadowoleni, uśmiechnięci. Ewidencji oczywiście wyników tutaj nie było, klasyfikacji drużyn nie ma. Gramy dla zabawy, dla sportu, dla rozwoju zawodników. Już jesteśmy po turnieju. Wszystko poszło naprawdę sprawnie, praktycznie jak nigdy można powiedzieć, bez żadnej obsuwy. Turniej co do minuty rozegrany wedle harmonogramu, także trenerzy zdyscyplinowani, dali radę, dzieci też sobie pograły bardzo dużo, naprawdę bardzo dużo, bo było 9 zespołów, każdy rozegrał 8 meczów po 12 minut, także dużo gry, dużo fajnej gry jednocześnie na dwóch boiskach, więc te przerwy też były króciutkie. Było naprawdę fajnie. Ale jeszcze zanim zakończę ten odcinek vloga, to chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz, na rozwój i edukację trenerów. Zobaczcie, na początku tygodnia miałem webinar z Football Academy. Tam koordynatorzy i ludzie, którzy zajmują się działką szkoleniową w Football Academy, dbają o rozwój trenerów. Robią webinary nawet co miesiąc mniej więcej. Mamy serię 3 webinarów co około 4 tygodnie właśnie i uczymy trenerów, którzy są w tej szkółce, którzy kształcą się, którzy są nowi, którzy chcą przedłużyć wewnętrzną licencję Football Academy. W sobotę byłem na konferencji Pierwsza Piłka w Kołobrzegu. Było 200 osób lub prawie 200 osób, nie wiem dokładnie, ale około 200 osób na konferencji. Dużo trenerów pracujących tylko ze skrzatami, żakami i orlikami, z najmłodszymi dziećmi. Chcą się pouczyć, słuchali, oglądali, zadawali ciekawe pytania i była naprawdę fajna konferencja. Jestem może nieobiektywny, bo na niej też występowałem, ale uważam, że była fajna konferencja poświęcona po prostu w 100% najmłodszym dzieciom i to była największa jej moc.
I my też tutaj w Akademii robimy różne akcje, wyjazdy na konferencje, robimy sobie spotkania comiesięczne, próbujemy się uczyć, cały czas się rozwijać, bo rozwój trenerów jest najważniejszy. I z tą właśnie myślą, z tym przesłaniem chciałem Cię dzisiaj zostawić na zakończenie odcinka. Dzięki, że obejrzałeś kolejny odcinek i widzimy się oczywiście za tydzień w kolejny poniedziałek.